Teraz przejdźmy jeszcze sobie do samych formalności dotyczących zabudowy zagrodowej. W zdecydowanej większości przypadków zabudowa zagrodowa jest realizowana na podstawie pozwolenia na budowę. W pewnych nielicznych przypadkach pojawiają się też takie sprawy, gdzie udaje się na samo zgłoszenie przeprowadzić właśnie tą procedurę związaną z zabudową zagrodową i wtedy mówimy o sytuacji, w której mamy dom jednorodzinny na zgłoszenie, najczęściej do siedemdziesięciu metrów i dodatkowo budynek gospodarczy na zgłoszenie, który spełnia wymogi danego planu zagospodarowania przestrzennego, czy po prostu decyzję o warunkach zabudowy, która została uzyskana. Oczywiście dodatkowo poza tym, że mamy zgłoszenie na budowę i pozwolenie na budowę, mamy też obiekty, które stanowią element zabudowy zagrodowej, ale nie wymagają ani pozwolenia, ani zgłoszenia budowlanego. Czyli przede wszystkim oczywiście jest tutaj mowa o ustawie Lex Zboże, która umożliwia budowę parterowego budynku gospodarczego do stu pięćdziesięciu metrów. Również można w tym trybie postawić budynek gospodarczy do trzydziestu pięciu metrów, który stanowi właśnie uzupełnienie siedliska, czyli tutaj akurat działamy na zupełnie innych przepisach niż Lex Zboże. Suszarnię kontenerową do dwudziestu jeden metrów, również jako uzupełnienie istniejącego siedliska. Trzeba jednak pamiętać, że istnieje wiele wyjątków dotyczących tych zasad, czyli na przykład plan zagospodarowania przestrzennego może wprowadzać pewne ograniczenia. W przypadku, kiedy nie mam planu zagospodarowania przestrzennego, trzeba zweryfikować, czy nie jesteśmy w obszarze chronionym, który też narzuca nam dodatkowe ograniczenia związane ze stawianiem takiej zabudowy. No i oczywiście w momencie, kiedy twoja działka jest objęta planem ogólnym, to wejdą jeszcze inne wymogi, które trzeba sprawdzić. Dlatego przygotowując się do postawienia zabudowy zagrodowej, trzeba najpierw indywidualnie podejść do sprawy i dokładnie sprawdzić, co można na danej działce postawić.